Siemaneczko widzowie, z tej strony Max i dzisiaj jest poradnik z Minecraft, jak zrobić fajne akwarium dla ryb. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zasubskrybujcie i zalajkujcie ten kanał, a jeśli chodzi o subskrypcję, to koniecznie z dzwoneczkiem. I jeszcze mi napiszcie w komentarzu, co chcecie w ogóle na tym kanale, bo ja na razie tylko nagrywam tutaj z Minecrafta. I ja nadal nie wiem, czy ja mam nagrywać na razie z tego Minecrafta, czy chcecie Stumble Guys, czy Roblox. Więc proszę, żebyście napisali mi to, co mam właśnie nagrać. Ale ja dla was to nagram. I słuchajcie, dobrze. I będę wam pokazywać, co po kolei potrzebujemy. Na początek to może niebieskie szkło. Takie oto, takie, okej. Potrzebujemy skrzynię, skrzynia. Potrzebujemy jeszcze ramka, mapę, mapa. Potrzebujemy wiadro z tropikalną rybą i potrzebujemy jeszcze świerkową klapę. I to chyba jest tyle, jeśli o to chodzi. I na początku, co potrzebujemy, to chcę zbudować sobie, zniszczyć, żeby było więcej terenu. I tak, musimy postawić skrzynię i wykopać tutaj przed nią kratkę. Bo tutaj, jak widzicie, stawiamy sobie szkło shiftem i na górę skrzynki. I tutaj na to stawiamy sobie ramkę z przedmiotem, jak widzicie, jest stawione i potrzebujemy zrobić mapę. Jak widzicie, jak już mamy mapę, to musimy tą mapę wstawić właśnie na tą ramkę. I teraz już Wam mówię, co nam to dało. Dało nam coś takiego, że to tak fajnie wygląda. I teraz co musimy zrobić, bo to prawie już jest koniec, dosłownie. To teraz musimy shift i na skrzynię. Jak widzicie, mamy rybę i jeszcze potrzebujemy jednak po prostu wiadro puste i znowu shift i na skrzynię. Nie udało nam się to, bo musi być trochę większa ryba. Więc spróbujmy jeszcze raz, ale od razu Wam mówię, że musimy zrobić coś takiego. Nie musicie na shiftem, tylko możecie po prostu tak położyć na dole.
O. I teraz, kiedy tak zrobiliście, to macie taki efekt i zaraz musimy dać tutaj jakąś rybę. Dobrze, a no tak, ta woda jednak musi zostać, przepraszam, tylko najpierw musieliście dać te klapy, żeby właśnie ta woda się nie rozlewała. Czyli mówiąc, mogę wam to pokazać jeszcze raz, bo to mega szybko mija. Czyli skrzynia. Zróbmy sobie świerkową klapę. Niebieskie szkło Shift na górę skrzynki. Zrobić dziurę, wstawić ramkę, na tej ramce bez żadnego shifta, na tą właśnie ramkę stawić mapę. I teraz musimy zrobić, i teraz jak już mamy to zrobione, to możemy wlać wodę. I właśnie oto w ten sposób mamy właśnie taką fajną, takie fajne akwarium, można powiedzieć. Można zrobić nawet podwójne, jeśli się chce. Czyli coś w tym stylu. Czy znowu sobie stawiamy skrzynię. Tutaj kolejne szkło, tak samo. Tutaj ramkę. I teraz na tą ramkę mapę. Bez shifta, bez shifta. I teraz po prostu dać tutaj klapę. Dobra. I teraz jak już to mamy, znowu dać rybę. Kurde, w złym miejscu. Nie no, ja tak to będę robił, dopóki nie wyskoczy nam w dobre miejsce. Że tak na wprost będzie. O, takie coś może być. Zróbmy sobie dzień. Kurczę. Dobrze. Mamy dzień. Jak widzicie, zakrywamy sobie to. I jak widzicie, mamy akwarium. Napiszcie w komentarzu, czy wam się takie akwarium podoba, czy zrobicie do swojego domku takie akwarium na przetrwaniu, czy tam na creative po prostu w domku. I bardzo dziękuję za oglądanie i pa pa!